Dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, wchodzę do szklarni. Papugi się drą. <laughs> No to słyszycie. A co tu zaczyna kwitnąć? Lochroma biała, fioletowa. Dzięki pani Mardar, bo opisałaś, że to jest lochroma biała. <laughs> O, gdzieś tu mamy karteczkę. Tak? Bia-, biała. Acnistus, czy jakoś tak. Ja jej całą zimę nie pokazywałem. Calutką zimę. A tu patrzcie. Kwiatek się robi. Kwiatek się robi. Zaraz wam pokażę, gdzie zimowała i jakie miała warunki. No i sobie kwitnie. Zobaczcie, jaki piękny kwiatoszek. Niezłe, co? Nie pachnie. Może dlatego nie pachnie, że jest bardzo wczesna wiosna i jest w szklarni. No ta ziemia tak wyciągałem albo podlewam, wiecie, z pół, na półce to, to się to wszystko tak kapie po tym. Ponoć można porównywać ją do... Gdzie ostrość? Ja się pytam. Do Brugmansji. Ale, ale. Przędziorki tak nie żrą jej, jak brugmansję. Także troszeczkę się różni. No tutaj widać, zacznie ładnie kwitnąć jeszcze. Kolejne kwiatki sobie rosną. No nie spodziewałem się tego tak szybko. I teraz tak, troszkę się odsunę. Jak ona jest wysoka? No myślę, że ma jak tak z osiemdziesiąt centymetrów. Przesuszanie mega. Potężne przesuszanie miała w zimę i dała sobie radę. Ona nie, ona nie miała liści całą zimę. Te liście są, widzicie, świeże, bo jeszcze na niezdrewniałych łodygach tutaj. A rosła sobie tam. Stała sobie tam w rogu, o tam. Przy tych bananach i tych innych wynalazkach. No i w tym rogu mogło być koło dziesięć stopni w nocy. Za dnia tak myślę piętnaście szesnaście stopni, a jak wyszło słońce, to i miało trzydzieści, wiadomo, nie? Plus stały na, na tych, te rurki, co tam widzicie, to one też grzały. No i potężne przesuszanie, naprawdę, wytrzymy-, wytrzymywały. Tu mam jeszcze dwie lochromy. Lochroma, w ogóle jaka śmieszna nazwa. No i co, poczekamy, jak to ładnie zacznie kwitnąć, bo to też dosyć spore rośnie i jest pokaźne. Tak więc był chyba odcinek o tym na pewno, ale nie jak kwitło. Jeszcze raz wjedziemy do kwiatków. Do czego można je porównać, powiedzcie, te kwiaciochy? Na pewno kobietki dadzą znać. Wielkość taka, no nie za duże są, no. Robaków jeszcze chyba nie widziałem. Jeszcze. Aczkolwiek kto wie, czy tam jakieś... Nie, no na razie chyba nic nie ma. Także jest odporna. Jak znaleźlibyście gdzieś, śmiało kupować o zimowaniu. Już wiecie jak. Potem to trafia na dwór. Oczywiście z przyzwyczajeniem do... Yy, oczywiście tej, jak to się mówi, temperaturation.
i słońca, bo wam listki popali. Czyli ja ją pewnie wyniosę do tamtej szklarni, potem gdzieś w półcień i na dwór. A nawet jak przepali te listki, to się nie przejmować. I tak wyjdą nowe. Ale spoko, że kwitnie już. Taki krótki, szybki filmik. Trzymajcie się i do następnego filmu.